Przepompownia wody deszczowej u mnie w garażu. Oczywiście jest światło. Na wstępie powiem, że traktuję to jako spiżarkę. Trzymam też jakieś tam weka, czasem alkohol, bo jest chłodno, jak nie ma miejsca w lodówce. Teraz tak. Światło jest dwadzieścia cztery wolty. Są dwie lampy. Takie piętnastowatowe żarówki. Kontakt jest przy wejściu. Są stopnie złazowe. Jest puszka elektryczna. Puszka elektryczna, która, z której jest wyciągnięty przewód. Zrobiony będzie czujnik wilgoci. Jakby się pojawiła jakaś wilgoć, to będzie zaraz informacja, że coś się dzieje. Hydrofor jest typu Gardena, yy, inox, który jest bezzbiornikowy. Ma wstępny filtr. Zasysanie wody jest tutaj. Ze zbiornika wody sześć metrów sześciennych. Woda idzie w dwóch kierunkach. Jako woda do podlewania idzie przez naczynie wzbiorcze, choć naczynie wzbiorcze służy do tłumienia tętnień, do tłumienia tętnień hydraulicznych, żeby nie było gwałtownego uderzenia, jak włączy się pralka. Załóżmy, czy spłuczkę się spuści. I tak, woda na podlewanie idzie jedną rurą. Woda na dom, czyli na W C i pralki, na pralkę i W C idzie w drugim kierunku. Są trzy filtry. Dwa sznurkowe, jeden węglowy. Woda odfiltrowana na dom idzie już rurą dwadzieścia pięć. trzydzieści dwa z kolei idzie na y, podlewanie. To tyle chciałem powiedzieć o mojej studzience.